Dziś będzie krótko, współcześnie i bardzo na bieżąco. Wczoraj przyszła wiadomość, że zmarł Martin Parr, fotograf, który przez kilkadziesiąt lat robił Brytanii brutalnie szczere selfie. Z całym piaskiem, plastikiem, kiepską kanapką i klasowymi napięciami w tle. I pomyślałam sobie, dobrze byłoby o nim porozmawiać od razu, bo jeśli ktoś zasługuje na szybki odcinek, w cudzysłowie in memoriam, to właśnie on. Cześć, tu Dorota Szarnowska, a to jest Art Perspective. Jeśli jeszcze mnie nie subskrybujesz, możesz to zrobić teraz w swojej aplikacji Spotify, Apple Podcast, YouTube albo Substack. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków o sztuce, która nie zawsze jest wygładzona, ale za to mówi coś prawdziwego. A dziś Martin Parr, fotograf, który przez 40 lat przypominał Brytyjczykom, jak naprawdę wyglądają w kostiumie kąpielowym, pod partyjną chorągiewką i przy stoisku z kiepską kawą. Kim był Martin Parr? To był tak naprawdę fotograf, w cudzysłowie, zwykłego życia. Martin Parr urodził się w 1952 roku w Epsom w Surrey, w południowej Anglii. Fotografią zaraził go dziadek, amator, fotograf, który zabierał nastoletniego Martina na wspólne wyprawy z aparatem i do ciemniej. Ten rodzinny rytuał był dla niego tak ważny, że później wielokrotnie do niego wracał w wywiadach. Studiował fotografię dokumentalną w Manchester. To ważne, bo Manchester lat 70. to nie jest instagramowy, w cudzysłowie, city break, tylko kryzys przemysłu, bezrobocie, zwykłe życie klasy pracującej. Tam Parr uczy się patrzeć nie na wielkie wydarzenia, tylko na kolejkę do kasy, pranie na sznurku, papierowy talerz z frytkami. I to będzie jego znak firmowy. Zero heroicznych scen, maksimum codzienności, ale z kolorem tak intensywnym, że no, aż boli. Przez dekady fotografował przede wszystkim Wielką Brytanię, jej klasy, rytuały, obsesje, wakacje, zakupy i nudę. Jego zdjęcia są jak antropologia codzienności. Ktoś leży na plastikowym leżaku, ktoś balansuje z tacką frytek, ktoś w garniturze stoi na tle balonowego łuku w jakiejś smutnej sali bankietowej. I wszystko to jest sfotografowane tak, że nie bardzo wiadomo, czy mamy się śmiać, czy raczej trochę wstydzić. Jeżeli Parr ma jedno zdjęciowe, w cudzysłowie, greatest hits, to jest nim seria The Last Resort z połowy lat 80.
Nie wiem, czy znacie ten album, ale ta książka powstała w New Brighton, nadmorskim kurorcie w okolicach Liverpoolu. No wyobraź sobie, zamiast romantycznego morza o zachodzie słońca, przepełnione molo, plastikowe krzesełka, wózki dziecięce wciśnięte między automaty do gier, lody, które topią się szybciej niż ekonomiczne bezpieczeństwo klasy pracującej w czasach Thatcher. Parr robił te zdjęcia w kolorze i to nie w takim, w cudzysłowie, pięknym kolorze, tylko w takim, który podkreśla wszystko, co trochę kiczowate, trochę smutne albo nawet śmieszne. Wtedy większość fotografii dokumentalnej wciąż była czarno-biała, tak zwanie w cudzysłowie poważna albo szlachetna. On nagle wchodzi z krzyczącymi barwami, jak gość, który włącza jarzeniówkę na końcu imprezy. Reakcje? W Liverpoolu część ludzi widziała w tym prawdziwy portret własnej rzeczywistości. W Londynie krytycy zarzucali mu, że kpi z klasy pracującej, że patrzy w cudzysłowie z góry. To napięcie między czułością a oskarżeniem o wyśmiewanie będzie wracało do niego przez całą karierę. I tu jest bardzo ciekawy wątek. Parr uparcie powtarzał, że fotografuje świat, który sam współtworzy. On nie przylatuje z innej planety oglądać w cudzysłowie biednych Brytyjczyków, tylko dokumentuje własne społeczeństwo, własną klasę, własne absurdy. Jak rozpoznać zdjęcie Martina Parra? Po pierwsze, kolor. Saturacja na poziomie naprawdę pro, jakby ktoś przesadził w Photoshopie, zanim Photoshop jeszcze był modny. Te wszystkie różowe ramiona po słońcu, pomarańczowe parasole, zielone plastikowe talerzyki. Teraz jak o tym mówię, to naprawdę wiele się nie zmieniło. Po drugie, jeśli chodzi o fotografię Parra, fotografował bardzo blisko. Parr często używał szerokokątnego obiektywu i lampy błyskowej. Wchodził w przestrzeń ludzi, ale tak, żeby nadal byli naturalni. To daje efekt lekkiego przerysowania. Nos jest trochę większy, plastikowa tacka z frytkami trochę bardziej wysunięta, albo soczek w kartoniku staje się głównym bohaterem sceny. Po trzecie, temat. Nie wojna, nie katastrofa, nie rewolucja, tylko supermarket, targi ślubne, klub konserwatywny, tanie all inclusive albo lokalne festyny. Parr wielokrotnie podkreślał, że większość naszego życia dzieje się właśnie tam, w tych, w cudzysłowie, nudnych miejscach. A fotografia dokumentalna bardzo długo udawała, że to nie jest wystarczająco ważne. On odwrócił proporcje, zamiast 5% wielkich wydarzeń i 90% nudy, zaczął fotografować właśnie tę nudę, w której siedzi cała prawda o społeczeństwie. W 1994 roku Parr został członkiem Magnum Photos, jednej z najbardziej prestiżowych agencji fotograficznych na świecie. I to było małe trzęsienie ziemi. Część starszych reporterów była wściekła. Jak to do Magnum, agencji od wielkich wojen i rewolucji, wchodzi facet od plastikowych leżaków i kiepskich kanapek? Henri Cartier-Bresson, legenda fotografii, miał podobno powiedzieć, że Parr wygląda jak, w cudzysłowie, przybysz z innej planety. Później powtarzano tę frazę jako coś między obrazą a komplementem. Sam Parr skwitował to mniej więcej tak. Nie zabijamy tego, kto przynosi wieści. Ja tylko pokazuję to, co jest. Czas pokazał, że jednak miał rację. Jego sposób patrzenia, ironiczny, kolorowy, zanurzony w konsumpcji, okazał się dużo bardziej adekwatny do późnego XX i wczesnego XXI wieku niż klasyczne, heroiczne fotoeseje. Został nie tylko członkiem Magnum, ale później także jego prezydentem. Oczywiście nie obyło się bez kontrowersji. Był oskarżany o wyśmiewanie bohaterów swoich zdjęć, szczególnie wtedy, gdy fotografował turystów, imprezy czy sceny z globalnego południa. W 2020 roku wycofano jego wystawę z powodu oskarżeń o rasistowski kontekst jednej z publikacji. To ważne, żeby tego nie pomijać, wielcy artyści bardzo często są niewygodni i czasem naprawdę mijają się z wrażliwością swojej epoki. Parr nie był tylko fotografem, był też obsesyjnym kolekcjonerem. Zbierał nie tylko własne zdjęcia, ale też fotoksiążki innych autorów, pocztówki, plakaty, drobne wizualne śmieci życia codziennego. Razem z Gerrym Badgerem współtworzył monumentalny trzytomowy przegląd The Photobook A History, który do dziś jest Biblią dla ludzi interesujących się fotoksiążką jako medium. Bardzo polecam, link załączam w opisie filmu. W 2014 roku założył Martin Parr Foundation w Bristolu, przestrzeń, która miała zabezpieczyć jego archiwum, wspierać brytyjskich i irlandzkich fotografów oraz pokazywać dokument w całym jego spektrum, od klasycznych projektów po najnowsze eksperymenty. Czyli nie tylko robił zdjęcia, ale też budował infrastrukturę, w której fotografia dokumentalna może żyć dalej, już bez niego. Małe ciekawostki, które bardzo lubię.
Jedna z nich to tak zwane poważne zdjęcia udające rozrywkę. Parr często mówił, że robi w cudzysłowie poważne zdjęcia przebrane za rozrywkę, czyli na pierwszy rzut oka jest śmiesznie, kolorowo, lekko, ale im dłużej patrzysz, tym bardziej widać samotność, klasę, władzę i nierówności. Uwielbiał kiepskie jedzenie jako motyw. Jego kadry pełne są galaretek, sosów z proszku, kanapek z supermarketu, frytek na plastikowym talerzu. To nie jest food porn, to jest Anglia. Przepraszam. To jest food reality w Anglii. On świetnie wyczuwał, że to, co jemy, w cudzysłowie w przelocie, jest idealnym skrótem tego, jak żyjemy. Kampowe kolory jako broń to też był jego znak rozpoznawczy. Jego paleta jest tak ostra, że bardzo długo nie traktowano jej poważnie. A dziś ten język wizualny jest praktycznie standardem fotografii krytycznej wobec konsumpcji. Dokument o Parrze jest już gotowy i w 2024 roku BBC pokazało film I Am Martin Parr, który stał się teraz mimowolnie pożegnaniem. Jeśli po tym podcaście będziesz miała ochotę zobaczyć go w akcji, w cudzysłowie, warto ten dokument obejrzeć, moim zdaniem. Jeśli chodzi o fotoksiążki, powstało ich ponad 100, jego własnych, plus te, które współredagował. To naprawdę wyjątkowe, bo Parr myślał o fotografii seriami, rytmem, powtarzalnością motywów. Pojedyncze zdjęcie to za mało, opowieść buduje się z sekwencji. Martin Parr zmarł 6 grudnia 2025 roku w swoim domu w Bristolu w wieku 73 lat. Walczył z nowotworem krwi, szpiczakiem od 2021 roku. Mimo choroby wciąż fotografował, publikował i pojawiał się na wydarzeniach. W nekrologach powtarza się jedno. Gigant fotografii zmienił sposób, w jaki myśleliśmy o i myślimy o dokumencie, pokazał niezwykłość w tym, co zwykłe. Ale ja myślę, że dla nas, ludzi, którzy żyją na scrollu w świecie Instagrama, Reelsów, TikToka, jest jeszcze jedna bardzo praktyczna lekcja z Martina Parra. Nie trzeba jechać do Tokio ani na Islandię, żeby zobaczyć ciekawy obraz. Wystarczy lokalny supermarket, basen w małym mieście, kolejka do kasy w B&M-ie czy plaża w Brighton albo w Scarborough. Pytanie brzmi, jak tam patrzysz? Czy szukasz tylko ładnego tła do selfie, czy próbujesz zobaczyć coś trochę niewygodnego? Siebie, innych, nasze drobne śmieszności? Mam dla Was zadanie. Jeśli masz dziś chwilę, zrób coś w duchu Martina Parra. Weź telefon, idź w miejsce, które wydaje Ci się banalne. Zrób 3 zdjęcia, na których coś jest zbyt blisko, zbyt kolorowo albo trochę absurdalnie. Nie po to, żeby się z kogoś śmiać, Ale po to, żeby zobaczyć, jak wygląda Twoja własna codzienność, kiedy przestajesz ją wygładzać. Jeśli ten krótki odcinek o Martin Parr był dla Ciebie ciekawy, możesz podesłać go osobie, która interesuje się fotografią, albo komuś, kto nienawidzi zdjęć z wakacji. Słuchaliście Art Perspective. Jeśli chcecie odkrywać więcej takich historii, szukajcie mnie na Spotify, Apple Podcast, YouTube i Substack. Do usłyszenia!